Witajcie 22 marca w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości. 2 dni po rozpoczęciu astronomicznej wiosny chciałam nagrać materiał w słońcu, w cieple i nawet wśród kwiatów. Ale kwiaty są tylko gdzieś w rogu ogródka. Ciepła nie ma i jeszcze do tego spadł śnieg. Mimo tego łączę się z Wami w sercu z poczuciem szczęścia i spełnienia i w radości, w tej wiosennej radości, ponieważ nie chcemy celebrować niczego złego. Równonoc wiosenna zawsze była ważna. Celebrowały ją starożytne cywilizacje. Jak starożytne, możemy się tylko domyślać, bo nie chodzi tylko o te, które podaje nam nauka. W każdej kulturze celebrowano wiosnę, nie tylko jako ponowne przybycie słońca, życia, radości, ale również tej informacji, która ukryta jest właśnie w słońcu czy za słońcem. Tym razem mamy wiedzę o tym, że oprócz naszego słońca aktywne jest jeszcze centralne słońce międzygalaktyczne, które dostarcza wysoko wibracyjnej informacji na Ziemię, z którą możemy wchodzić w rezonans. Ta informacja budzi nasze boskie DNA. To jest boska informacja o naszym pochodzeniu z obszarów świadomości, z których możemy tylko mgliście teraz zdawać sobie sprawę. Niemniej jednak ta pamięć jest w nas i ona aktywuje się tym bardziej, im więcej słońca mamy w sobie <laughs> i w ogóle świecącego też na nas. Dlatego cieszymy się z powrotu słońca, cieszymy się z powrotu życia i nadziei i celebrujemy informację, którą słońce przynosi, że życie nie umarło, że życie jest. I są ludzie, którzy podtrzymują radość. Nie tylko ci, którzy wibrują smutkiem i beznadzieją, chociaż tych też serdecznie pozdrawiam. Więc łączmy się i łączymy się właśnie celebrując powrót słońca, bo na tym polega właśnie ta data 20 marca. Powraca słońce na półkulę północną, jest go mniej na południowej, ale przecież my jesteśmy na północnej i bardzo dużo ludzi mieszka na tej właśnie półkuli. Cieszymy się z powrotu słońca. Cieszymy się z powrotu Nadziei i łączymy się w naszych myślach i w naszych sercach nie tylko z tymi, którzy wciąż żyją wokół nas, ale również z tymi, którzy jakoby odeszli. To są nasi protoplaści. Atlantyda, duchowa Atlantyda, Lemuria. Oni nadal istnieją na innych liniach czasowych i my możemy się z nimi łączyć jako informacją. Zresztą matryca czasu, tamta matryca czasu ponownie nakłada się na naszą świadomość. Więc jest nas bardzo wielu. Nazwijmy się nawet dziećmi słońca. To jest bardzo piękna nazwa. Aktywujmy ją w swojej świadomości. Dziękuję za uwagę i pamiętajmy o tym, że pielęgnowanie wizji pełnego słońca nowego świata jest teraz bardzo, bardzo ważne. Zresztą od zawsze było ważne, ale teraz jest coraz bardziej istotne, ponieważ kreacja następuje. Na razie jest ona widoczna w naszej świadomości, ale może tak być, że któregoś dnia kwantowa rzeczywistość, którą właśnie kreujemy w naszej świadomości, stanie się naszą jedyną. Pozdrawiam serdecznie. Do poczucia, kochani.